W Międzyrzeczu obchody dwieście trzydziestej trzeciej rocznicy uchwalenia Konstytucji trzeciego maja rozpoczęto uroczystą mszą świętą w intencji ojczyzny odprawioną w kościele pod wezwaniem świętego Wojciecha. Następnie przedstawiciele władz samorządowych oraz mieszkańcy w asyście Orkiestry Dętej i Kompanii Reprezentacyjnej siedemnastej Wielkopolskiej Brygady Zmechanizowanej z Międzyrzecza przemaszerowali pod pomnik Tysiąclecia Państwa Polskiego.
Święto Konstytucji trzeciego maja to jedno z najważniejszych, jak nie patriotyczne, najważniejsze święto w Polsce. Yy, przyjęta konstytucja, yy, która dawała ducha walki przez ponad sto dwadzieścia trzy lata zaborów. Bardzo ważne święto, które musi być corocznie podnoszone ze względu na edukację, bo nie ma przyszłości bez fundamentu przeszłości przy mechanizmach teraźniejszości. To bardzo ukryta teza, ale jeżeli myślimy o przyszłości, to na podstawie naszych doświadczeń, naszego, y, wiedzy, umiejętności, edukacji trzeba młodych edukować. Pokolenie, które następne będzie właśnie przekazywało to, co najważniejsze i to, co dla Polski, czyli wolność, suwerenność, to, o co nasi przodkowie walczyli. Bardzo się cieszę właśnie z bardzo licznej, y, delegacji harcerzy i zuchów, bo w nich właśnie goreje to serce patriotyzmu i oby ono zarażało jak najwięcej młodych ludzi.
Wartości patriotyczne, wychowanie patriotyczne to zawsze było dość jedno z najważniejszych kwestii w harcerstwie, dlatego harcerze są obecni na tych uroczystościach i cieszę się, że mimo tego długiego weekendu tak wielu nas było. Myślę sobie, że te chwile zawsze pozostają w pamięci tych młodych ludzi. Te bardzo uroczyste obchody z udziałem wojska, z udziałem pocztów sztandarowych. To jest taki element kształtowania postaw patriotycznych, kształtowania poczucia jakby przywiązania do ojczyzny, poczucia służby.
Pierwsza konstytucja w Europie i druga na świecie. To się wiąże z nadaniem praw wielu ludziom, między innymi praw obywatelskich mieszczanom. No i jest to na pewno bardzo ważna uroczystość. Sądzę, że na równi z świętem jedenastego listopada.
Uważam, że to jest bardzo wielkie święto. Konstytucji trzeciego maja jest bardzo istotnym, jednym z ważniejszych świąt państwowych. Uważam, że wnoszą bardzo duże wartości patriotyczne i należy je kontynuować pod każdym względem.
Tradycja to tak naprawdę przekazywanie pewnych podstawowych wartości, które są istotne dla każdego państwa, dla każdego narodu, no bo one przechodząc z pokolenia na pokolenie sprawiają, że państwo, naród trwają, że trwają te zasady, którymi się kierujemy w naszym codziennym życiu. No i ta Polska, którą tak przez duże P piszemy, no ma szansę przetrwać nie to jedno pokolenie, ale przechodzi przez dziesiątki czy stulecie.